Our first story is about an ordinary girl named Agnes, born on August twenty-sixth, nineteen ten in Macedonia.
Nasza pierwsza opowieść będzie o zwykłej dziewczynie imieniem Agnes, urodzonej dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset dziesiątego roku w Macedonii.
Her name in Albanian means pure, which would prove to be the fitting name for a girl who seemed early on to embody a heart pure love for others.
Jej imię z albańskiego oznacza czysta. Imię okazało się pasować do tej dziewczyny, która od najmłodszych lat okazywała serce pełne czystej miłości bliźniego. Jako młoda dziewczynka Agnes była zafascynowana opowieściami o misjonarzach, które czytała, ich służbą w różnych częściach świata.
As a girl, Agnes was fascinated by stories she read of missionaries, their service in other parts of the world. These stories inspired her to see every unmet need as an opportunity to share God's love in action.
Te opowieści zainspirowały ją, by widzieć każdą niezaspokojoną potrzebę jako okazję do dzielenia się Bożą miłością w działaniu.
At the early age of twelve, Agnes decided to become a missionary herself.
We wczesnym wieku lat dwunastu Agnes zdecydowała, że sama zostanie misjonarką.
Little did she know that she would one day become one of the most famous missionaries of all time, Mother Teresa.
Nie mogła przypuszczać, że stanie się jedną z najsłynniejszych misjonarek w historii, Matką Teresą.
Mother Teresa left Macedonia in nineteen twenty-eight at age eighteen.
Matka Teresa opuściła Macedonię w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku w wieku osiemnastu lat.
She traveled to Ireland and learned English with the intent of becoming a missionary in India.
Pojechała do Irlandii i nauczyła się angielskiego z intencją zostania misjonarką w Indiach.
But throughout her life, she would become fluent not only in Armenian and English, but in Bengali, Serbian, and Hindi.
Ale w ciągu życia opanuje w stopniu biegłym nie tylko ormiański i angielski, ale też bengali, serbski i hindi. Po roku szkolenia w Irlandii Teresa przybyła do Indii, gdzie rozpoczęło się jej szkolenie misjonarskie, gdzie nauczyła się mówić w Bengalii i uczyła w szkole przy zgromadzeniu jej zakonu.
After her one year of training in Ireland, Teresa arrived in India to begin her missionary training in Darjeeling. There she learned Bengali and taught at a school near her convent. She took her first religious vows in May of nineteen thirty-one and chose a new name, as was the custom.
Pierwsze śluby złożyła w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku i zgodnie ze zwyczajem wybrała nowe imię, imię, które pewnego dnia rozpozna cały świat.
It would be a name that the entire world would one day recognize: Teresa, named after Teresa de Lisieux, the patron saint of missionaries.
Teresa, od Teresy de Lisieux, patronki misjonarzy. Siostra Teresa została nauczycielką w zgromadzeniu Loreto w dzielnicy Entali we wschodniej Kalkucie, gdzie dwudziestego czwartego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku w wieku dwudziestu siedmiu lat złożyła ostatnie śluby życia w ubóstwie, czystości i posłuszeństwie.
Sister Teresa then became a teacher at the Loreto Convent School in Entally, Eastern Calcutta, where on May twenty-fourth, nineteen thirty-seven, at age twenty-seven, Teresa took her final profession of vows to a life of poverty, chastity, and obedience. Upon making her final vows, she took on the title Mother and thus became known as Mother Teresa.
Po złożeniu swoich ostatnich ślubów przyjęła tytuł matki, stając się znaną jako Matka Teresa.
Mother Teresa served there for nearly twenty years and was appointed as its headmistress in nineteen forty-four.
Służyła na placówce przez niemal dwadzieścia lat. Została również mianowana na przełożoną placówki w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym. I chociaż kochała uczyć w szkole, coraz bardziej niepokoiła ją straszna bieda w Kalkucie.
Although she loved teaching at the school, she became increasingly disturbed by the terrible poverty in Calcutta. This was made even worse by the famine of nineteen forty-three and the Muslim-Hindu violence of nineteen forty-six.
Sprawę pogorszył jeszcze wielki głód roku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego i przemoc między Hindusami a muzułmanami.
Then, on September tenth, nineteen forty-six, Teresa took a train to Darjeeling for her annual retreat.
dziesiątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego podróżowała pociągiem na doroczne rekolekcje.
While on the train from Calcutta to the Loreto convent, Teresa experienced what she would later describe as the call within the call.
Siedząc w pociągu z Kalkuty do zgromadzenia w Loreto, doznała czegoś, co nazwała później powołaniem wewnątrz powołania. Ta chwila zmieniła jej życie.
It was a moment that would change her life. The inner call she heard was to leave the convent and to help the poor while living among them.
Wewnętrzne wezwanie, które usłyszała, kazało jej porzucić klasztor i pomagać biednym, zamieszkawszy pośród nich. I chociaż zakonnice znane były z pracy humanitarnej, większość z nich mieszkała z dala od ubóstwa i niebezpieczeństw, w zaciszu klasztoru.
Though nuns were known for their humanitarian work, most of them lived outside of the poverty and danger within their own convent. Mother Teresa felt that the voice she heard, to leave the convent and live among the poor, was a specific call from God, and that to fail would be to break the faith.
Matka Teresa czuła, że głos, który kazał jej opuścić klasztor i mieszkać pośród ubogich, był szczególnym wezwaniem od Boga i że nie usłuchać go byłoby niewiernością.
She decided to respond with action.
Postanowiła odpowiedzieć działaniem.
Armed with two blue-bordered saris and her Bible, she left the school and began mission work with the poor in nineteen forty-eight.
Uzbrojona w dwie niebieskie saree i Biblię opuściła szkołę i rozpoczęła pracę wśród ubogich w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Przed przeprowadzką do slumsów pośród ubogich Teresa przyjęła indyjskie obywatelstwo i otrzymała podstawowe szkolenie medyczne.
Teresa adopted Indian citizenship and received basic medical training at Holy Family Hospital before heading into the slums and living among the poor.
W swoim dzienniku pisała, że pierwszy rok na polu misyjnym przepełniony był trudnościami i ciężką pracą.
She wrote in her diary that her first year on the field was filled with difficulty and hardship. With no income, she, like those who lived on the street, often had to beg for food and supplies.
Nie posiadając dochodu, ona, tak jak inni żyjący na jej ulicy, często musiała żebrać o jedzenie i zaopatrzenie.
During this time, she experienced doubt, loneliness, and the temptation of returning to the comfort of convent life.
W tym czasie doświadczyła wątpliwości, samotności i pokusy powrotu w wygodne progi klasztoru.
She wrote,
Our Lord wants me to be a free nun, covered with the poverty of the cross.
Pisała: Nasz Pan chce, żebym była wolną siostrą okrytą ubóstwem krzyża. Dzisiaj nauczyłam się dobrej lekcji.
Today I learned a good lesson. The poverty of the poor must be so hard for them.
Ubóstwo biednych musi być dla nich niezwykle trudne.
While looking for a home, I walked and walked till my arms and legs ached.
Szukając domu, szłam i szłam, aż moje ręce i nogi bolały.
I thought how much they must ache in body and soul, looking for a home, food and health.
Pomyślałam, jak bardzo muszą oni cierpieć w ciele i duszy, szukając domu, żywności i zdrowia.
Then the comfort of Loreto came to tempt me.
Wtedy wygoda Loreto przyszła, by mnie kusić.
You have only to say the word, and all that will be yours again, the tempter kept on saying.
Powiedz tylko słowo, a wszystko to znów będzie twoje, powtarzał kusiciel. Z wolnego wyboru, mój Boże, i z miłości do Ciebie pragnę pozostać i wykonywać cokolwiek jest Twoją świętą wolą dla mnie.
A free choice, my God, and out of love for you, I desire to remain and do whatever be your holy will in my regard.
Nie wpuściłam do moich oczu ani jednej łzy.
I did not let a single tear come.
During this time, with greater empathy for hardships of the poor and homeless, she worked to found a school in Motijheel, Calcutta for underprivileged children.
W tym okresie z rosnącą empatią dla ubogich Teresa dążyła do założenia szkoły dla biednych dzieci w dzielnicy Kalkuty. Szkoła służyłaby za bazę operacji docierania do biednych i głodnych w społeczności.
This would serve as a base to begin reaching out to the poor and hungry within the community.
Chociaż matka Teresa zaczynała samotnie, wkrótce inni również usłyszeli wezwanie i przyłączyli się do niej.
Though Mother Teresa started alone, it wouldn't be long before others heard and answered the call as well. She was soon joined in her efforts by a small group of young women who shared her heart to help the poorest among the poor.
Szybko zebrała się wokół niej mała grupa młodych kobiet, które dzieliły pragnienie jej serca, by pomóc najbiedniejszym z biednych.
Together, they would become known as the Missionaries of Charity.
Dzisiaj znamy je pod nazwą misjonarek miłości. Ich wysiłki szybko zostały zauważone przez indyjskich polityków, w tym premiera Indii.
Their efforts quickly caught the attention of many Indian officials, including the Prime Minister.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku z pomocą lokalnych polityków Teresa otwarła swoje pierwsze hospicjum.
In nineteen fifty-two, Teresa opened her first hospice with help from Calcutta officials. Converting a Hindu temple into the home of the pure heart, those brought into the home received medical attention and the opportunity to die with dignity in accordance with their faith.
Przekształciwszy hinduską świątynię w dom czystego serca, gdzie pacjenci mogli otrzymać pomoc medyczną lub doczekać końca życia w godności, zgodnie z zasadami swojej wiary.
A beautiful death, as Teresa once said, is for people who lived like animals to die like angels, loved and wanted.
Teresa powiedziała kiedyś, że piękna śmierć to taka, gdzie ludzie, którzy żyli jak zwierzęta, umierają jak anioły, chciani i kochani.
The Missionaries of Charity also established leprosy outreach clinics throughout the region, providing dressing, medication, and food to those who were seen as outcasts, along with opening a hospice for the elderly and dying called City of Peace.
Misjonarki Miłości ustanowiły również w regionie kliniki dla trędowatych, zapewniające zmianę bandaży, lekarstwa i posiłek dla każdego, kogo społeczeństwo uznało za wyrzutka, jak również hospicjum dla starszych i umierających, zwane Miastem Pokoju. Z powodu przytłaczającej liczby bezdomnych dzieci, siostry otwarły również sierociniec Niepokalanego Serca jako schronienie dla sierot i młodych bezdomnych.
Due to the overwhelming amount of homeless children they came across, the sisters also opened the Children's Home of the Immaculate Heart as a haven for orphans and homeless youth.
By the nineteen sixties, as word of their work spread, the Missionaries of Charity had begun to attract more recruits and donations, giving them the ability to open more hospices, orphanages, and leper homes throughout India.
Do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku wieści o misjonarkach miłości rozeszły się, przyciągając coraz więcej ochotników i funduszy, dając organizacji możliwość otwarcia wielu nowych hospicjów, sierocińców i domów dla trędowatych w całych Indiach. Wkrótce ich działalność rozprzestrzeniła się po świecie, otwierając dom w Wenezueli, potem we Włoszech, Tanzanii i Austrii.
They soon expanded abroad, with a house in Venezuela, followed by houses in Italy, Tanzania, and Austria. Then, in the nineteen seventies, the sisters opened houses and foundations in the United States, Asia, Africa, and Europe, their work literally spanning the globe.
W latach siedemdziesiątych siostry otwierały domy i fundacje w Stanach Zjednoczonych, Azji, Afryce i Europie, obejmując dosłownie cały świat w uznaniu niesamowitej pracy misyjnej, którą wykonała matka Teresa.
In recognition of the incredible missions work that Mother Teresa had accomplished, in nineteen seventy-nine, she received the Nobel Peace Prize for work undertaken in the struggle to overcome poverty and distress, which also constitutes a threat to peace.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku otrzymała ona pokojową Nagrodę Nobla za pracę podjętą w walce z biedą i niedolą, które to same w sobie stanowią zagrożenie dla pokoju. Ale w typowym dla siebie stylu matka Teresa odmówiła przyjścia na tradycyjny bal dla laureatów, prosząc, by zamiast tego sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące dolarów, które bankiet by kosztował, wysłać do ubogich w Indiach.
But as was her nature, Mother Teresa refused the conventional ceremonial banquet for laureates, asking that the hundred ninety-two thousand dollars it cost to be thrown instead be given to the poor in India. She believed that earthly rewards were important only if they helped her to help the world's needy.
Wierzyła, że doczesne nagrody miały znaczenie tylko jeśli pomagały jej w pomocy potrzebującym. Kiedy Teresa przyjmowała nagrodę, zapytano ją, co możemy zrobić, żeby przyczynić się do pokoju na świecie.
When Teresa received the prize, she was asked, "What can we do to promote world peace?" Her answer, go home and love your family.
Odpowiedziała, idźcie do domu i kochajcie swoje rodziny.
She believed that the greatest hunger in the world was not that of bread or food.
Wierzyła, że największym głodem świata nie jest głód jedzenia, ale głód bycia zauważonym, chcianym i kochanym.
The greatest hunger was to be seen, wanted, and loved. She felt that though most people may not be able to feed the world, they could feed those that they came in contact with through love and compassion.
Wierzyła, że choć większość ludzi nie jest w stanie nakarmić świata, to mogą zaspokoić głód miłości i współczucia wśród tych, których spotykają na co dzień.
They could feed one at a time, and combined, that can make the greatest difference.
Mogą nakarmić po jednej osobie naraz, zbudować więź, co często czyni największą różnicę. Nie wszyscy jesteśmy w stanie zrobić rzeczy wielkie, ale możemy zrobić małe rzeczy z wielką miłością.
Not all of us can do great things, but we can do small things with great love.
Jeden z największych uczynków miłości Matki Teresy nie jest znany wielu ludziom.
One of Mother Teresa's greatest acts of love is a story not as familiar to many. At the height of the Lebanon War in nineteen eighty-two, Teresa was called upon to rescue a group of children caught in the middle of the siege of Beirut.
W środku wojny w Libanie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku Teresę poproszono o ocalenie grupki dzieci, które utknęły w środku oblężenia Bejrutu.
On August tenth, Mother Teresa responded to a call relayed by Agence France Presse from Amal Makarem, a horrified witness to a hundred spastic and mentally challenged Muslim children abandoned by the staff of an orphanage located in the western part of Beirut.
dziesiątego sierpnia matka Teresa odpowiedziała na prośbę o pomoc Amal Makarem, przekazaną jej przez agencję France Presse. Przerażona Amal pisała o około setce spastycznych i umysłowo upośledzonych muzułmańskich dzieci porzuconych przez personel sierocińca zlokalizowanego w zachodniej części Bejrutu.
Though the staff was able to get some of them out, they had nowhere to take the rest, and those who were left there were now without food, care, medication, or hygiene.
Chociaż personel zdoła ewakuować część dzieci, nie mieli gdzie przetransportować reszty z nich. Dzieci porzucone w mieście nie miały dostępu do żywności, opieki, lekarstw czy higieny.
After numerous futile appeals to government agencies for help, Amal Makarem typed up an appeal to the world.
Po wielu bezowocnych apelach od agencji rządowych Amal Makarem wydała apel do świata.
She said of the letter, "It was a desperate S O S, a bottle into the sea.
Napisała w tym apelu, że jest to desperackie S O S, list w butelce na morzu.
I gave it to Mouna Naim, a journalist who later became my friend.
Dałam ten list Mouni Naim, dziennikarce, która później została moją przyjaciółką.
The next day or two, I forget, a media miracle took place.
Dzień lub dwa później, nie pamiętam dokładnie, wydarzył się medialny cud.
The International Committee of the Red Cross called her and told her that they had received a call from the Vatican, who had heard the S O S, and it was Mother Teresa who would be heading over there to help the evacuation of the children.
Międzynarodowa Komisja Czerwonego Krzyża zadzwoniła z informacją, że otrzymali telefon z Watykanu, gdzie usłyszano jej S O S i że matka Teresa jest w drodze, by pomóc z ewakuacją dzieci.
Mother Teresa arrived hurriedly in Lebanon, in a predominantly Christian part of the country outside of the war zone.
Przybyła niezwłocznie do w większości chrześcijańskiej części Libanu poza strefą działań wojennych. Po przybyciu poprosiła o audiencję ambasadora U S A, znanego jako jeden z najwybitniejszych profesjonalnych dyplomatów swoich czasów, wysłanym przez prezydenta Ronalda Reagana, by pomóc w negocjacjach pokojowych między Palestyńczykami a Izraelem.
When she arrived, she asked to see the ambassador of the United States, Philip Habib, known as one of the most outstanding professional diplomats of his time, who was sent there by President Ronald Reagan to help broker peace between the Palestinians and Israelis. According to witnesses, after listening intently to Mother Teresa, Philip Habib told her, "Mother, I am more than happy to have a woman of prayer at my side.
Według świadków spotkania, po dokładnym wysłuchaniu Matki Teresy, Filip Habib odpowiedział: Matko, rad jestem bardzo mieć kobietę modlitwy przy boku. Wierzę w moc modlitwy.
I believe in the power of prayer.
Wierzę, że modlitwy są wysłuchiwane.
I believe that prayer is answered.
Sam jestem człowiekiem wiary.
I am a man of faith.
Ale widzisz, prosisz naszą panią o ugodę z premierem Beginem.
But you see, you're asking Our Lady to deal with Prime Minister Begin.
Czy nie myślisz zatem, że czas, który mu dałaś na zawieszenie działań zbrojnych, jest zbyt krótki?
And do you not think that the time limit you gave him to order a ceasefire is a little short?
Czy nie powinnaś dać więcej czasu?
You should maybe extend it a little?"
Matka Teresa zapewniła go, że głęboko wierzy, że następnego dnia dojdzie do zawieszenia broni.
Mother Teresa assured him that she firmly believed that they would have a ceasefire the following day.
Następnego dnia, czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, Matka Teresa otrzymała swój cud.
The next day, August fourteenth, nineteen eighty-two, Mother Teresa had her miracle. The ceasefire negotiated by Philip Habib and obtained through Mother Teresa's faith was in place.
Zawieszenie broni wynegocjowane przez Filipa Habiba i zdobyte przez wiarę Matki Teresy weszło w życie.
Mother Teresa took action.
Matka Teresa ruszyła do działania.
At seventy-two years old, working with the Red Cross, she traveled throughout the war zone to the abandoned children, where she calmed and transported them out of harm's way into the safety of a convent.
Jako siedemdziesięciodwulatka przy współpracy z Czerwonym Krzyżem podróżowała przez strefę wojenną do porzuconych dzieci, które uspokoiła i przetransportowała w bezpieczne mury zakonu.
They would remain there until other arrangements could be made for their permanent care.
Dzieci pozostały tam do momentu, w którym ich permanentna opieka mogła zostać zaaranżowana.
Many touted the ceasefire and rescue a miracle and act of heroism.
Wielu ogłosiło zawieszenie broni i ratunek dzieci cudem i aktem heroizmu, ale dla Matki Teresy był to po prostu akt
But for Mother Teresa, it was simply an act of love.
Love cannot remain by itself.
miłości. Miłość nie może pozostać sama, nie ma wtedy znaczenia.
It has no meaning. Love has to be put into action, and that action is service.
Miłość musi być wprowadzona w czyn, a tym czynem jest służba.
This wouldn't be the last time that Mother Teresa would put herself in harm's way to be love in action for those in need.
Nie był to ostatni moment, kiedy Matka Teresa naraziła się na niebezpieczeństwo, by być miłością w czynie dla potrzebujących. Pojechała pomóc głodującym w Etiopii, ofiarom promieniowania w Czarnobylu i ofiarom trzęsienia ziemi w Armenii.
She traveled to assist the hungry in Ethiopia, radiation victims at Chernobyl, and earthquake victims in Armenia.
By nineteen ninety-seven, the thirteen-member Calcutta congregation had grown to more than four thousand sisters who managed orphanages, AIDS hospices, and charity centers worldwide, caring for refugees, the aged, disabled, blind, alcoholics, the homeless and poor, and victims of natural disasters.
Do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku oryginalne zgromadzenie trzynastu sióstr z Kalkuty urosło do ponad czterech tysięcy sióstr prowadzących sierocińce, kliniki AIDS i centra charytatywne na całym świecie. Zajmowały się uchodźcami, starszymi, niepełnosprawnymi, ubogimi, bezdomnymi i ofiarami katastrof naturalnych. W ciągu następnych dziesięciu lat misjonarze miłości urośli do ilości czterystu pięćdziesięciu braci i pięćdziesięciu tysięcy sióstr na całym świecie, działając w sześciuset misjach, szkołach i schroniskach w stu dwudziestu krajach.
Within ten more years, the Missionaries of Charity numbered about four hundred fifty brothers and five thousand sisters worldwide, operating six hundred missions, schools, and shelters in one hundred twenty countries.
Wpływ, który Matka Teresa wywarła, był daleko większy niż cokolwiek, co mogła sobie wyobrazić, kiedy jechała pociągiem, by służyć i kochać ubogich.
Mother Teresa's impact became further reaching than she could have ever imagined. She left out with her two saris with a simple mission to live among and love the poor.
Ale sława nigdy nie była jej ambicją, miłość była jej najwyższym celem i jej właśnie miłość stała się latarnią dla świata, prowadzącą innych w jej ślady.
But fame was never her ambition. Love was her highest goal. And her love became a bright beacon of light to the world, leading the way for others to follow.
W Rzymie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku podczas wizyty u papieża Jana Pawła drugiego Teresa doznała ataku serca.
In Rome in nineteen eighty-three, while she was visiting Pope John Paul the Second, Teresa had a heart attack. Following a second one in nineteen eighty-nine, she received an artificial pacemaker.
Po kolejnym ataku w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym wstawiono jej rozrusznik.
Although Teresa offered to resign as head of the Missionaries of Charity at that time, in a secret ballot, the Sisters of the congregation voted for her to stay, and she agreed to continue.
Chociaż Teresa zaoferowała odejście z pozycji przełożonej misjonarek miłości, w sekretnym głosowaniu siostry zgromadzenia zagłosowały za jej pozostaniem. Zgodziła się i kontynuowała swoją pracę, ale kiedy jej zdrowie poważnie podupadło, Teresa zrezygnowała z pozycji przełożonej misjonarek miłości trzeciego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku.
But when her health continued to decline, on March thirteenth, nineteen ninety-seven, Teresa resigned as head of the Missionaries of Charity.
Mother Teresa once said, "By blood, I am Albanian.
Matka Teresa powiedziała kiedyś: jestem z krwi Albanką, mam obywatelstwo Indii, z wyznania jestem katolicką zakonnicą, a jeśli chodzi o moje powołanie, to należę do świata, jeśli chodzi o moje serce, należę całkowicie do serca Jezusa.
By citizenship, I am Indian. By faith, I am a Catholic nun. As to my calling, I belong to the world. And as to my heart, I belong entirely to the heart of Jesus."
Sześć miesięcy po jej rezygnacji to serce, które należało w pełni do Jezusa, powróciło do Niego, gdy kobieta, która pokazała całemu światu miłość w czynach, odeszła tego miesiąca w chrześcijańskiej historii piątego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku.
Six months after her resignation, that heart, which belonged entirely to Jesus, returned to him, as the woman who had shown the whole world love in action passed away this month in Christian history on September fifth, nineteen ninety-seven. Because of Mother Teresa, today, the Society of Missionaries has continued to spread all around the world.
Dzięki Matce Teresie do dzisiaj społeczność misjonarzy rozprzestrzenia się na całym świecie.